Kompleksy, wstyd, brak pewności siebie.
Ja no nie mogę, <laughs> przepraszam.
W tym programie zobaczycie niezwykłe metamorfozy pacjentów, którzy marzą o tym, by poczuć się dobrze we własnym ciele.
Marzę o gładkiej, pięknej skórze.
Każdy odcinek to nowa historia.
Znalazłam się w domu samotnej matki.
Bohaterom pomagają specjaliści z kliniki stworzonej przez Joannę i Marcina Ambroziak. Jesteś piękna, kiedy jesteś sobą. W dzisiejszym odcinku ze swoimi kompleksami zmierzą się Filip i Renata.
Te zakola po prostu wyglądają nienaturalnie jak na mój wiek.
Śmieję się czasami, że mam całe zoo na twarzy, lwie zmarszczki, kurze łapki.
Pacjentami zajmą się dr Maciej Ambroziak i dr Marcin Ambroziak. Zbieżność nazwisk nie jest przypadkowa.
Relacje między synem a ojcem, muszę powiedzieć, że są wyjątkowe i z przyjemnością się ich obserwuje.
Niestety w międzyczasie dziewczyny zrezygnowały z pracy.
Naprawdę nie jest zbyt ciekawie.
LEKARZE W AKCJI. Bez cenzury.
Mam na imię Filip, mam 27 lat. Moim problemem są wypadające włosy, no i jest to mój powód do wstydu. Pierwszy raz zauważyłem, że coś dzieje się nie tak z moimi włosami w wieku 17-18 lat. Wtedy nosiłem dłuższe włosy, które przez jakiś czas zakrywały mi te moje zakola i gniazdko. Zauważyli to moi znajomi, którzy zawsze śmiali się z tego, że te zakola po prostu wyglądają nienaturalnie jak na mój wiek. Było mi przykro. Wraz z narzeczoną spodziewamy się dziecka. Nie potrafię sobie wyobrazić, by moje dziecko pamiętało mnie od małego bez włosów. Do tej pory na wizytę u trychologów wydałem około 10 tysięcy złotych, a okazało się to niestety bezskuteczne. W momencie, w którym te włosy zaczną odrastać, myślę, że poczuję ogromną ulgę. Jestem gotowy tak naprawdę zrobić wszystko, by mieć te włosy. No nie poddam się.
Nazywam się Maciej Ambroziak, jestem lekarzem i zajmuję się chirurgią odtwórczą włosów.
Nigdy w życiu nie kazałem żadnemu mojemu dziecku zostać lekarzem, bo pamiętam tych kolegów, którzy natychmiast po otrzymaniu dyplomu medycznego poszli gdzie indziej do pracy.
Bardzo lubię swoją pracę. <laughs> Dzień dobry, panie Filipie.
Dzień dobry.
Zapraszam. Wybrałem ścieżkę chirurgiczną, bo zawsze mnie ciągnęło do zabiegowych specjalizacji.
Nie mamy z Maćkiem tej samej specjalności. Mamy relacje w pracy bardziej jak starszy kolega, młodszy kolega i myślę, że to ani mi, ani Maćkowi nie przeszkadza w codziennej wspólnej pracy.
W czym mogę panu pomóc?
Chciałbym poddać się przeszczepowi włosów. Tak jak widać, włosów troszkę brakuje, zakola i tak zwane gniazdko. To jest największa moja bolączka.
Dobra.
U jednego lekarza miałem przekazane, że jest to bezsensowny pomysł. Powiedział, że muszę się z tym pogodzić, bo tak już będzie po prostu.
Okej. Wypadanie włosów typu męskiego, czyli to, co się u pana wydarzyło, jest to taki choroba, raczej taka, powiedzmy, przypadłość, stan rzeczy, która wynika z nadmiaru pewnej bardzo specyficznej formy testosteronu. Nadmiar tego DHT przede wszystkim powoduje wypadanie włosów w bardzo specyficznych miejscach. Są to głównie zakola, linia pierwsza, czubek głowy, czyli to gniazdko, o którym pan wspominał, z pozostawieniem boków i tyłu.
Rozumiem.
Na tym też jest stworzona cała filozofia przeszczepienia włosów, że zabieramy włosy z miejsca, które jest odporne na wypadanie i wszczepiamy je w miejsce, w którym powstały jakieś ubytki. Dlatego to, co pan usłyszał, że za 5 lat już tego przeszczepu nie będzie, to nie jest prawda, bo właśnie te włosy, które wszczepimy w nowe miejsce, będą bardziej odporne na wypadanie niż włosy, które obecnie tam się znajdują.
Rozumiem.
Wykonujemy zabieg raz na życie. Przechodząc do tematu samego przeszczepienia włosów. Jest to procedura jednodniowa. Cały zabieg jest wykonany w znieczuleniu miejscowym, więc nie musimy pana usypiać, przez co bezpieczeństwo zabiegu jest bardzo wysokie. Według literatury spodziewany ostateczny efekt zabiegu to jest 12 miesięcy, aczkolwiek po 6 miesiącach już można się spodziewać takiego prawie ostatecznego efektu, że już jest fajnie, gęsto, te włosy jeszcze będą się dogęszczać i poprawiać, ale już jest tak...
Już widać po prostu.
Tak, już pacjenci są całkiem zadowoleni na tym etapie. Widzimy się niebawem na zabiegu.
Super, bardzo się cieszę. Oczywiście widzimy się na zabiegu.
Super, bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Prowadzę pana.
Jestem bardzo zadowolony. Ten przeszczep jest tylko raz w życiu. Nie będę musiał tego już powtarzać. Mega się cieszę, naprawdę.
Poznajcie drugą bohaterkę dzisiejszego odcinka.
Mam na imię Renata, mam 46 lat. Obecnie nie pracuję. Zajmuję się domem i dziećmi. Lubię siebie, ale jako niezwykle atrakcyjnej nie postrzegam siebie w taki sposób. Patrząc na twarz, chyba pierwsze co widzę, to właśnie lwią zmarszczkę. Śmieję się czasami, że mam całe zoo na twarzy, czyli tutaj lwie zmarszczki, kurze łapki. Chciałabym wyglądać świeżej i weselej.
Jedną z moich takich największych bolączek są ogromne bóle głowy, które są powiązane tak naprawdę z bruksizmem i z szczękościskiem, z którym się borykam. Myślę, że te bóle głowy przeniosły się na moją twarz, na te napięcia, które są. Ja cały czas mam przymarszczone właśnie czoło i tak naprawdę kiedy staję w lustrze i patrzę na siebie, to wtedy najbardziej mi to przeszkadza. Ktoś by mógł pomyśleć, że siedząc w domu, to w sumie już nic więcej nie jest mi potrzeba, a ja stwierdziłam, że chcę być piękna sama dla siebie i dlatego to robię i tutaj jestem.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie doktorze.
Marcin Ambroziak.
Renata Maleszyk, bardzo mi miło.
Proszę bardzo. Jakbym miał jeszcze raz wybierać, kim chciałbym zostać, to bym poszedł na medycynę i został lekarzem. Czym pani mogę pomóc?
Panie doktorze, cierpię na bruksizm i szczękościsk. To chyba odcisnęło takie piętno, jeśli chodzi o zmarszczki.
Czyli pani cierpi na migreny?
Tak, budzę się z ogromnymi napięciowymi bólami głowy.
I zaciskanie żwaczy.
Bardzo ogromne zaciskanie. Tak, prawdopodobnie nie słyszę siebie.
Zgrzyta pani w nocy? Bruksizm, czyli zaciskanie zębów, napięciowe bóle głowy, to jest takie dosyć dobre wskazanie do toksyny botulinowej.
Tak.
Wstrzykując ją w mięśnie odpowiednie, spowodujemy, że nie będzie pani jej zaciskała i te napięcia wszystkie i w konsekwencji też ból głowy powinny być albo ustąpić całkowicie, albo być znośnymi.
Bardzo bym chciała poczuć ulgę taką, ale to jest jeszcze nie wszystko, bo tak naprawdę ten mój wizerunek wygląda, ta twarz wygląda na taką właśnie zmęczoną i taką smutną bardzo.
Ten efekt smutnej buzi to właściwie chyba nie od tej jednej zmarszczki się robi, tylko od tego, że pani ma szczupłą buzię.
Mhm. Myślę, że jest to spowodowane wiotkością skóry, bo
Tam jest dużo czynników, ale tak naprawdę, o tym mało kto mówi, najszybciej na naszej buzi starzeje się tłuszcz. Poduszki tłuszczowe, których mamy kilka na twarzy, zmieniają swoją wielkość i nam to wszystko zaczyna troszkę opadać.
mam wrażenie, że właśnie ktoś mi z tych poduszek powietrze spuścił.
Jednym słowem trzeba trochę je napompować, <laughs> tylko żeby nie przesadzić.
Wisząc. Tak. Tylko żeby teraz... Nie, bardzo bym chciała, żeby ten efekt właśnie był taki naturalny i taki i świeży.
No to postaramy się to zrobić wszystko dziś. Uspokoimy mięśnie żwacze, mięśnie skroniowe.
Mięśnie. Mhm.
Przy okazji zupełnie wyprasujemy pani zmarszczki mimiczne na czole.
Wspaniale.
Gotowa?
Tak, jak najbardziej.
To ja zapraszam panią na fotel, poproszę koleżankę, żeby nam pomogła i zaraz zaczynamy.
Dziękuję. Dobrze.
Filip w szpitalu czeka na rozpoczęcie przeszczepu włosów.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak tam się pan ma? Gotowy na zabieg?
Dobrze. Zestresowany, ale gotowy.
Przejdziemy sobie do wyznaczenia tej pierwszej linii, czyli tego, do czego będziemy dążyć dzisiaj przez cały dzień, dobra?
Dobrze.
Ta linia specjalnie jest narysowana tak nie do końca równo, w tym sensie, że nie jest jak od linijki. Chodzi o to, żeby po prostu porobić z włosów takie wstawki, które pozwolą nam uzyskać ten taki właśnie fajny, naturalnie nienaturalny, nieidealny wygląd.
Okej, teraz część, na którą pacjenci najbardziej czekają, czyli golenie włosów.
Końcówka urządzenia do pobierania pojedynczych włosów musi być precyzyjnie nałożona na włos konkretnej długości, tak aby nie uszkodziła jednostki włosowej. Dlatego z potylicy muszą być pobrane włosy przystrzyżone.
Fryzjerką nie jestem, ale myślę, że mi dobrze poszło.
Tak, tą fryzurę mam opanowaną. Dobra, gotowy?
27 lat dla tego jednego momentu, by przekonać się, że naprawdę nie jest zbyt ciekawie.
To co, działamy z przeszczepem, czy akceptuje pan stan rzeczy?
Nie, nie akceptuję, zdecydowanie Działamy.
Działamy. Przed rozpoczęciem założymy jeszcze taki opatrunek ochronny. On będzie głównie służył temu, żeby płyny, których będziemy używać, żeby nie ściekały po prostu.
Ten zabieg należy do mokrych zabiegów. Opatrunek jest po to, żeby stworzyć też panu komfort. Proszę się nie martwić, że coś tam będzie pan czuł, że leje się po głowie, bo głównie to będzie płyn, którym będziemy polewać na bieżąco głowę. No dobrze, to pan jest gotowy do działania.
Co, przechodzimy, działamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Myślę, że przypadek pana Filipa będzie wymagał sporej pracy, aczkolwiek można się spodziewać naprawdę fajnych efektów. Zaznaczam teraz markerem okolice dawczą. Te włosy już w tym miejscu nie odrosną. Więc musimy tak zaplanować to przerzedzenie, żeby po zabiegu nie było ono zauważalne. To zapraszam na lewy bok, głową w moją stronę.
W porządku wszystko?
Na razie tak.
Jeżeli będzie pan potrzebował w chwili przerwy, tak jak wspominałem, to śmiało mówić. Rozpoczynamy znieczulenie. Ok, przykładam masażer i robimy pierwsze wkłucie. Uczucie szczypania, rozpierania.
Codziennie w pracy, poza tym, że jestem prezesem, żoną, jestem też macochą. Maciek jest świetnym lekarzem, ma bardzo dużo pasji w tym, co robi. Relacje między synem a ojcem na co dzień w pracy, muszę powiedzieć, że są wyjątkowe i z przyjemnością się ich obserwuję.
Ok, mamy znieczulone, już ładnie przygotowane pierwsze pole. Możemy się zabierać do pobierania pierwszego włosa. Zobaczymy, jak pan to odczuwa. Jak wszystko będzie ok, to kontynuujemy. Poprosiłbym lupy. Więc to, co teraz wykonujemy, to jest nawiercanie czy oddzielanie włosa od podłoża.
Doktor nawierca każdy włos wokół, a ja pęsetkami wyciągam je jeden po drugim.
A przeszczepianie włosów wymaga głównie cierpliwości. Najdłuższy zabieg, który wykonywałem, zajął on 13 godzin.
Gdyby ktoś mi kazał robić przeszczepy włosów, to właściwie słowami powszechnie uznanymi za grzeczne bym nie mógł się wypowiedzieć na ten temat.
Od rozpoczęcia zabiegu minęły 3 godziny.
I za chwilę zrobimy małą przerwę, zjemy coś, odsapniemy chwilkę. Pobraliśmy 2000 graftów. Poszło całkiem sprawnie, bezproblemowo. Grafty wyglądają ładnie, także robimy krótką przerwę i zaraz przechodzimy do implantacji. Nie, ja nie czuję zmęczenia, absolutnie. <laughs>
Widzi się pani w lusterku?
Widzę się bardzo dobrze.
No dobrze, czyli plan jest taki. Zrobimy pani zupełnie nowe policzki preparatem takim wolumetrycznym, zresztą nazywa się XL. Wymodelujemy nową bródkę, bo ona jest troszeczkę cofnięta w stosunku do reszty twarzy.
Prawda?
Też duży, gruby preparat. Wypełnimy fałdy nosowo-wargowe, lwie zmarszczki, być może troszkę skronie, a na końcu podamy toksynę botulinową. Ok?
Dobrze.
Boi się pani?
Trochę.
No i bardzo dobrze.
Żeby tylko mąż mnie poznał.
Najważniejsze, żeby pies poznał, proszę pani. Pacjenci lubią mnie za to, że zachowuję się jak ich znajomy, a nie jak słodko pierdzący pan doktor. I teraz zabieramy igłę, a pani będzie czuła takie dziwne chrupanie, rozpieranie i tak się tworzy nowy policzek. Jak się pani czuje?
W porządku.
No dobra, ja też chcę taki masaż.
<laughs> To się wpiszę do grafiku.
Okej. Po zabiegu.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Dziękuję bardzo, ostrożnie.
Było cudownie. Strach ma wielkie oczy. Wyszłam zachwycona. Myślę, że na efekt ostateczny chwilę trzeba będzie poczekać, ale jestem bardzo zadowolona. Dziękuję serdecznie.
Tymczasem w szpitalu w Piasecznie trwa przerwa w zabiegu przeszczepu włosów.
W ogóle te moje batoniki są cudem.
Babciu pizzy?
Jak tam, doktorze? Jak idzie? Co robicie?
Dobrze. Skończyliśmy pobierać. No i teraz wypadałoby to wszczepić z powrotem.
Nasz zespół przeszczepowy jest młody i może jeść co ma tylko ochotę. W tym pizzę. Nasz zespół dermatologiczny jest nieco starszy i pizzy już nie powinien jadać.
No to co? Działamy chyba, co? Dobra, jak tam? Zjedzone? Smakowało?
Jak najbardziej.
Gotowy na drugą część?
Tak, to oczywiście.
Dobra, super.
Niestety w międzyczasie dziewczyny zrezygnowały z pracy, także będę musiał sam dokończyć zabieg.
To troszkę tu posiedzimy.
Zaraz zatrudnimy ekipę filmową.
<laughs>
To już jest taki moment zabiegu, że się wkrada głupawka w obręb zespołu, ale to w pewnej, tak, z góry uprzedzamy, więc nie będziemy się czuć źle.
Z góry uprzedziliśmy.
<laughs> Dobra, panie Filipie, implantujemy pierwszy włos.
Chyba tak.
Zobaczymy, jak to tam. I jak? W porządku?
Nie czuć nic.
Wszystko gra? Jeszcze 1997 razy i jesteśmy w domu.
Trochę tu posiedzimy.
Feedback. Praca nad zakolami. Feedback. No na ten moment to już jest taka, żartobliwie mówiąc, taśma produkcyjna, czyli po prostu musimy taką czynność powtórzyć implantacji wielokrotnie. Dobra, panie Filipie, praktycznie skończyliśmy pracę nad zakolami i zajmiemy się implantacją reszty włosów. Dobra. Koniec, panie Filipie. Mamy to. Dobra. Jak tam?
W końcu jest ta radość po zakończonym zabiegu.
Okej, wszystko mamy zrobione i właściwie to wszystko na dzisiaj.
Jasne, tylko mam jedną sprawę.
No.
Możemy selfiaczka razem z całą ekipą.
No jasne, oczywiście. Ekipa, dziewczyny uwielbiają zdjęcia.
Personel, jak i pan doktor, szło z nimi porozmawiać na każdy tak naprawdę temat. Mega, mega, mega pozytywni ludzie.
Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję również.
Przyjemność jest po naszej stronie. No i życzę szybkich odrostów.
<laughs> Nie dziękuję, żeby nie zapeszyć.
Zobaczcie, jak Filip i Renata dochodzą do siebie po zabiegach.
Właśnie wróciłam do domu. Jest nieźle. Buzia jest obolała troszkę, ale naprawdę jestem bez makijażu i dla samej siebie widzę różnicę.
Jestem 3 godziny po zabiegu. Niestety znieczulenie zaczyna puszczać i ból zaczyna się nasilać, ale warto było.
To już piąty dzień. Twarz oceniam nadal na wypoczętą. Przykładowo lwia zmarszczka tak naprawdę dopiero teraz powoli zaczyna się unieruchamiać i jest fajnie.
Za chwileczkę mija trzeci tydzień od wykonania zabiegu. Włosy odrastają dość szybko.
Od rozpoczęcia metamorfozy Renaty i Filipa minęło pół roku. Czy są zadowoleni z efektów?
Czuję się bardzo dobrze ze sobą. Toksyna zdecydowanie pomogła mi ulżyć właśnie w bólach migrenowych. Pozbycie się lwiej zmarszczki spowodowało, że mój wyraz twarzy jest o wiele pogodniejszy. Nie zaciskam już mięśni z tak dużą siłą, jak było to wcześniej.
Odżyłem, jestem dużo bardziej uśmiechnięty i czuję się przede wszystkim dużo, dużo lepiej. Już na ten moment widać po prostu ten wzrost, włosy są gęstsze. Z każdym dniem tak naprawdę to uczucie po prostu tego, że te włosy odrastają, było niesamowite. Gdy tylko zaczęły odrastać i zaczęły się robić coraz ciemniejsze, coraz gęstsze, to naprawdę to tak jakby człowiek rodził się na nowo, naprawdę.
Zdecydowanie był to bardzo fajny czas dla mnie. Efekt dla mnie jest bardzo naturalny. Moja twarz jest wypoczęta i o wiele radośniejsza.
Spełniło się moje marzenie i teraz nie boję się wychodzić do ludzi. Urodził mi się we wrześniu syn. Biorę to dziecko, wychodzę na spacer. Ja jestem dumny, że jestem ojcem, jestem szczęśliwy, że te włosy są.
Zdecydowanie myślę, że wszystko jest naprawdę dla ludzi. Jak najbardziej medycyna estetyczna może iść ze mną, że tak powiem, w tandemie, bez wykonywania drastycznych zmian.
Powiem szczerze, ja jestem bardzo zadowolony z tego efektu. Spełniło się moje marzenie. W końcu dobrnąłem do celu, do którego chciałem dobrnąć. Były łzy, gdy tylko tak naprawdę zabieg się zakończył, a w tym momencie pozostaje już tylko uśmiech na mojej twarzy.